Z tą rośliną, która znajduje się za mną, a kwitnie sobie tak pięknie na żółto, mamy naprawdę, ale to naprawdę bardzo poważny problem. Jej pierwsze oficjalne i dzikie stanowiska odnotowano już w dziewiętnastym wieku, natomiast do lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych roślina ta nie wykazywała istotnej inwazyjności. Niestety przez ostatnie dwadzieścia lat bardzo istotnie zachwaszcza całą Polskę. Jest to nawłoć i akurat w tym przypadku nawłoć późna. W Polsce występują dwa inwazyjne gatunki nawłoci. Nawłoć późna, która znajduje się za mną, oraz nawłoć kanadyjska. Łodyga nawłoci kanadyjskiej jest praktycznie nieowłosiona, jedynie owłościona jest w górnej części przy kwiatostanie, natomiast łodyga nawłoci kanadyjskiej jest cała owłosiona. Nawłoć przybyła z Ameryki Północnej i choć pierwotnie nie wykazywała istotnej inwazyjności, to przez ostatnie dwadzieścia lat mamy z tym naprawdę, ale to naprawdę bardzo poważny problem. Szczerze mówiąc, w sierpniu ja właściwie niemal wszędzie widzę nawłoć, no i niestety, ale wypiera ona nasze rodzime gatunki roślin, w efekcie czego powstają tak zwane nawłociowiska. Zamiast łąki, różnorodnej łąki, czy na przykład jakiegoś dzikiego terenu, gdzie mogłoby rosnąć nawet w najmniej optymistycznym wariancie przynajmniej kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt gatunków roślin, występuje w to miejsce wyłącznie nawłociowisko. W efekcie czego na takim nawłociowisku kompletnie nic nie ma poza jedną monokulturą nawłoci. Wypiera ona między innymi takie gatunki jak wrotycz pospolity czy krwawnik lekarski. Coraz mniej widać na łąkach wrotyczu oraz krwawnika właśnie przez tą roślinę, która wypiera ich z tych istotnych środowisk. Dzieje się tak z wielu powodów, a głównym powodem jest to, że jest to gatunek obcy. Gatunek obcy, który w naszym klimacie bardzo dobrze sobie radzi i na naszym kontynencie europejskim bardzo dobrze sobie poradził oraz się idealnie do niego dostosował, a przede wszystkim dlatego, ponieważ nie ma absolutnie żadnych naturalnych wrogów, które ograniczałyby rozrost tej rośliny. Nie ma zatem bakterii, owadów, grzybów, które mogłyby zatrzymać ekspansję nawłoci w Polsce. Dajmy na to przykład ziemniak. Ziemniak nie jest rośliną dziką, występującą naturalnie w naszym klimacie. Jest rośliną sprowadzoną z zagranicy i uprawianą w Polsce. Natomiast nie ma tendencji do dziczenia. Wszędzie tam, gdzie pojawia się ziemniak, bardzo szybko pojawia się stonka, która po prostu te ziemniaki pożera. Więc bez interwencji człowieka właściwie ta roślina w stanie dzikim kompletnie by sobie nie mogła poradzić. Natomiast nawłoć radzi sobie wybitnie. Roślina ta wydziela do gleby substancje, które ograniczają rozrost innych roślin. Nazywamy to zjawisko allelopatią. Między innymi dlatego, jeżeli próbujecie coś na ogródkach uprawiać pod orzechem włoskim, to niestety, ale nic wam nie chce rosnąć. Orzech włoski wydziela do ziemi substancję nazywaną juglonem, w efekcie czego nic już tam nie wyrośnie na tej ziemi. No i podobnie właśnie nawłoć. Nawłoć też wydziela różne związki, które ograniczają rozrost innych roślin. Dodatkowo na szczycie takiej jednej rośliny może się pojawić nawet od dziesięciu do dziewiętnastu tysięcy, tak, do dziewiętnastu tysięcy nasion. Aż dziewiętnaście tysięcy nasion, które są rozsiewane między innymi przez wiatr, w efekcie czego nawłoć może zdobywać nowe tereny. Dodatkowo, żeby tego było mało, roślina ta oprócz nasion rozprzestrzenia się poprzez podziemne kłącza. Tutaj są takie kłącza, nawet jak tą roślinę wyrwiecie, to te kłącza w tej zie-, w ziemi zostają, w efekcie czego następnego roku znów z tej ziemi wyrośnie nawłoć. Jest to rozmnażanie wegetatywne, które niestety też sprzyja rozprzestrzenianiu się nawłoci. Jeżeli na łące przez jakiś czas zostawicie nawłoć, to po kilku latach okaże się, że właściwie może zapanować nad całym tym terytorium i nie będziecie mieli łąki, a będziecie mieli nawłociowisko. Dodatkowo roślina ta jest dużych rozmiarów, często nawet osiąga wielkość dwóch metrów. No i te badyle potem na jesień oraz przez zimę i przez wiosnę zostają. Dodatkowo ta roślina z ziemi wyrasta już bardzo szybko, bo już wczesną wiosną widzę, jak wyrastają z ziemi te młode rośliny, w efekcie czego inne rośliny, nawet trawa, nawet trawa, moi drodzy, nie ma szans tam wyrosnąć. Nawłoć zatem zabija bioróżnorodność naszej flory, ale problemów jest więcej, ponieważ cierpią na tym również owady. Owady, które żerują na różnych gatunkach roślin, natomiast na nawłoci właściwie nie ma owadów, które chętnie by tutaj na tej nawłoci żerowały, poza kilkoma wyjątkami. W efekcie czego na takim nawłociowisku, oprócz tego, że nie ma innych roślin, to również nie ma innych owadów, które chętnie by z tą rośliną wchodziły w jakąkolwiek interakcję, no chociażby by ją pożerały. No nie ma. Bardzo często przyglądałem się, czy coś na tej nawłoci siedzi, no i moi drodzy, niestety, ale tylko i wyłącznie pszczoły, pszczoły, które zbierają nektar. Jest to chyba jedyny plus nawłoci, ponieważ jest rośliną miododajną, cenną rośliną miododajną, także pyszny miodek z nawłoci to chyba jedyna zaleta tej rośliny, oprócz jeszcze dodatkowo właściwości leczniczych. Jednak w ogólnym rozrachunku jej obecność w polskiej florze jest negatywna. Ta roślina jest inwazyjna do tego stopnia, że nawet zatrzymuje sukcesję wtórną. Tak, jeżeli na łące pojawi się Wam nawłociowisko, to nie będzie miała miejsca sukcesja wtórna, czyli na tej łące nie zaczną pojawiać się drzewa, na przykład sosny. No po prostu nie, nawłoć może wygrywać nawet z drzewami. Cała przyroda to jeden wielki łańcuch pokarmowy, a niestety nawłoć niejako ten łańcuch przerywa.
Ponieważ po pierwsze zmniejsza liczbę gatunków roślin, w efekcie czego zmniejsza liczbę gatunków owadów, a w efekcie czego pośrednio zmniejsza liczbę gatunków ptaków, które by pożerały określone rodzaje owadów i je po prostu spożywały. W efekcie czego w ogólnym rozrachunku jest to roślina szkodliwa. Okazuje się, że z tą rośliną problem nawet mają mrówki, bowiem w nawłociowiskach nie powstają mrowiska. Zaś na zwykłej łące bardzo często pojawiają się jakieś tam drobne, malutkie mrowiska. No oczywiście nie takie ogromne jak po lasach czasami mamy okazję widzieć, ale mimo wszystko mrówki tam żyją, w nawłociowiskach nie. No i teraz takie istotne pytanie. Co my zrobiliśmy w tym kierunku, żeby zatrzymać inwazję nawłoci w Polsce oraz Europie? No moi drodzy, od dwudziestu lat to właściwie nic. W efekcie czego też rodzi się pytanie, to dlaczego nic z tym nie zrobiliśmy? Czy przyrodnicy byli ślepi, czy przyrodnicy nie nagłaśniali problemu, czy osoby związane z przyrodą, z uniwersytetami przyrodniczymi nie widziały problemu nawłoci? No moi drodzy, nie. Oczywiście, że ten problem przez przyrodników był dostrzegany i wielokrotnie poruszany. Niestety sama świadomość problemu nie wystarczy, ponieważ potrzeba konkretnych działań, które by troszeczkę ograniczyły rozrost tej nawłoci w Polsce. Nie jest to zadanie najłatwiejsze, abym powiedział nawet, że w chwili obecnej jest to zadanie bardzo trudne, ponieważ nawłoć jest wszędzie, nawet tutaj jestem teraz na leśnej ścieżce i rośnie ta nawłoć, więc strasznie ciężko to wytępić. I teraz zauważcie, jaką mamy sytuację. W lasach często mamy monokultury sosny zwyczajnej i nie, nie jest to zawsze wina leśnika, ale też efekt słabej jakości gleb, na których rosną te sosny. Dobrze wiecie, że leśnik jakby mógł, to na swojej glebie chętnie by sadził buki i dęby, które są droższe niż sosny, tak? No lepiej się opłaca hodować buki i dęby niż sosny. Natomiast dąb i buk są nieco wybredne, więc nie będą rosły tam, gdzie sosna, czyli na przykład na jakichś słabych, piaszczystych glebach. Natomiast sosna, umówmy się, sosna jest mniej wymagająca. W każdym razie i tak w Polsce mamy monokultury sosny zwyczajnej, natomiast na całej reszcie terenów, no to są to tereny uprawne w głównej mierze, no i tam panuje znów monokultura rzepaku, monokultura kukurydzy, monokultura pszenicy. No i dodatkowo na terenach dzikich, na dzikich łąkach, na ugorach, zamiast pojawiać się rodzime gatunki należące do naszej polskiej flory, to niestety pojawia się nawłoć albo inny inwazyjny chwast, na przykład rdestowiec, kolejna zaraza. Powinniśmy się zastanowić, jak ten problem rozwiązać, ponieważ jest to naprawdę, ale to naprawdę poważny problem, w efekcie czego z naszej flory zaczną znikać rodzime rośliny i będzie to duża strata dla naszej bioróżnorodności oraz w efekcie dla nas samych. Wiadomo oczywiście, że przyroda za x lat się do nowej sytuacji dostosuje, ale przyroda jest bardzo powolna i za ludzkiego życia najprawdopodobniej sama się nie wyreguluje. Nawłoci właściwie nie sposób z niczym pomylić, bardzo charakterystycznie kwitnie na żółto.
Pojedyncze kwiatuszki ma bardzo drobne, natomiast skupiają się one w taką sporą wiechę. Zobaczcie, te pojedyncze kwiaty są bardzo drobne, liście na łodydze pojedyncze, na bardzo krótkim ogonku. Jeżeli łodyga jest owłosiona, to jest to nawłoć kanadyjska, jeżeli łodyga nie jest owłosiona, to jest to nawłoć późna. A zaraz obok pojawia się również kolejny gatunek nawłoci, nawłoć wąskolistna, jeszcze nie wiadomo czy inwazyjna, ale coraz częściej obserwuję, że się pojawia w sporych ilościach, więc też być może będzie miała potencjał inwazyjny. Pamiętajcie, że potencjału inwazyjnego nie ma natomiast nawłoć pospolita, nawłoć, która występowała naturalnie w naszym klimacie, jednakże ostatnio bardzo rzadko ją widuję. O właśnie, powstają takie nawłociowiska. Zobaczcie, ile tego tutaj jest, całe mnóstwo.